No, godzina 12:45. Na chwileczkę musiałem przerwać tamten film, bo mijałem się z panią Szubiną, Kaczewiczanką, pielęgniarką, która właśnie wyszła za Walerka Szubę. No i właśnie no, prawdopodobnież będzie ta wojna. A jeżeli będzie wojna, no to będzie ona krwawa. I też jest pytanie, czy się nie rozleje na inne właśnie terytoria. Prawda, może nie. Zwłaszcza, że Zachód ma uruchomić sankcje, które dotkną Rosję. Ale no to wróży, że jak wybuchnie wojna, to będzie jeszcze większa drożyzna, także no kiepsko, bardzo kiepsko jest. Wszystko na to wskazuje, że będzie wojna, bo Putin nie wybacza zdrajcom, a cały naród ukraiński, całą Ukrainę Zachodnią uważa za zdrajców. Także no, można powiedzieć, że jesteśmy w przededniu wojny. O, jesteśmy w przededniu wojny. Także nieciekawe czasy. Tu niby fajnie się wszystko rozwija. Chociaż no nie tak za bardzo fajnie, bo no właśnie ta Europa Zachodnia jest prorosyjska. Główne mocarstwo Niemcy, Francja, a nawet i Włochy, gdzie właśnie tam te tradycje lewicowe są długoletnie. Religia poupadała w tych krajach, przecież katolickich, czy tam nawet protestanckich, no ale religia się już u nich nie uczy. Teraz religią jest pieniądz. Oj, religią jest pieniądz. I teraz tak, czy iść do domu sprawdzić, czy jest mama w domu? Nie ma takiej potrzeby chyba. Ale na wszelki wypadek pójdę, bo mogła wcześniej wyjść. Także do domu muszę dojść. Także idę teraz do domu. Sprawdzę, czy tam mama na ganku nie czeka. I tak z tym Putinem. No i teraz tak. Wejdę właśnie w kanał historii. Zobaczymy, czy ten film właśnie o Putinie można udostępnić bezpośrednio z kanału Historia. A jeżeli nie, no to nagrywałem go, także spróbuję go jakoś na profilu te dwa odcinki już zamieścić.
Bo naprawdę. Oj, ten Putin to nam narobi kłopotów. Narobi kłopotów w znacznej ilości. A Chińczykom w to graj. Bo jak się Rosja osłabi, to jak się wykrwawi czy z Ukraińcami, czy potem na sankcjach z Zachodem, to Chińczycy zaczną dyktować Rosjanom swoje prawa. No i tamte te tereny bezludne na granicy z Mongolią zaczną pewnie zasiedlać w jakichś tam układach dla siebie korzystnych.